Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem Mesi, a to kolejny odcinek wyzwania idealnego życia. Witam się z wami z Kirą. Kira w ostatnim odcinku skończyła już studia i wreszcie może pójść na swoje. Tak jak w sumie planowałam, umieściłam ją na początek w mieszkaniu, także będziemy mieszkali w San Myshuno, w dzielnicy Smaków. Tak, tutaj mamy blisko bardzo na festiwal, w razie czego. Ale tak, już Wam pokazuję małe mieszkanko Kiry, które oczywiście jest tak samo kolorowe jak i ona. Nie jest jeszcze w pełni umeblowane, no bo dopiero co tu się wprowadziliśmy. Kira tak naprawdę dopiero tutaj sobie zbiera rzeczy do nowego mieszkania. Więc tak, tu mamy wejście, przedpokój, jak widzicie, jeszcze nie jest w pełni niestety umeblowany. Tu powiesiliśmy już sobie troszeczkę zdjęć rodzinnych, będzie trzeba coś jeszcze ściągnąć z domu. Tak, nasze zdjęcie ze studniówki również. Oczywiście dyplom, tak, nasza zasłużona Kira, <laughs> której ledwie co udało się zdać studia, ale no dobrze, dobrze. Liczy się fakt, że zdała. Dobra, to może najpierw do salonu, który już Wam przed chwilą pokazywałam. Tu mamy kącik jadalniany. Jak już mówiłam, musi być kolorowo. Mamy obrazy rodziców, dostaliśmy je tak. To są obrazy mamy i taty. Myślę, że tutaj później sobie dołożymy jakieś biurko czy coś, na pewno jeszcze więcej kwiatów. Tu mamy taki mały kącik do oglądania telewizji. No oczywiście, jak widzicie, kolorowo jest, dzieje się. I tak, oczywiście kuchnia. Serce całego domu, bo nasza Kira jest kucharką. No będzie tutaj się pięła w szczeblach kariery kulinarnej, więc kuchnia musi być duża i przestronna. No i oczywiście również kolorowa. Mi się bardzo podoba. Jeszcze nigdy nie miałam kuchni w takim kolorze, ale myślę, że świetnie to wszystko ze sobą współgra. Tu póki co mamy sypialnię, która jest pusta, ale jak już pytałam Was w poprzednim odcinku, może May powinna zostać naszą współlokatorką. Pisaliście, że tak, że to dobry pomysł, piękny widok w ogóle. Więc myślę, że to będzie pokój May. Z głównego holu mamy jeszcze dwie pary drzwi, także tu jest wejście do sypialni Kiry. No i nic wielkiego się tutaj <laughs> nie dzieje, niestety. Mamy skromny materac na palecie, malutki taki kącik tylko z lampą nocną.
Roleta, no mało tutaj prywatności, ale przynajmniej okna w okna nie są. No, widok nie jest zachęcający, ale póki co musi wystarczyć. No i oczywiście cała masa nierozpakowanych jeszcze rzeczy. No i tu możemy sobie przejść do łazienki. Łazienka to jedno z moich ulubionych miejsc w tym domu. Jest oczywiście, no kolorowa, tak, tak. Dzieje się tutaj, no ale taka jest Kira, więc nie wyobrażałam sobie tego mieszkania w żaden inny sposób. Tak mieszkanko wygląda z góry, póki co taki jest rozkład. No myślę, że będzie nam się tutaj dobrze mieszkało. Na dzisiaj mamy również zaplanowaną parapetówkę. Póki co dziś przywitamy swoich znajomych, przyjaciół. Także Kira może coś tutaj by ugotowała dla wszystkich. Mam nadzieję, że tego nam nie zje. <laughs> Zróbmy może kanapki z truskawkami. Myślę, że to pasuje bardzo do Kiry. Kira tak, przygotuje nam tutaj coś dobrego. Pewnie rzuciła tam oczywiście śmieci na korytarzu. No nie spodziewałabym się niczego innego. A my tak, a my w międzyczasie myślę, że skoczymy sobie do kasa. Tak, ona jest mistrzynią już prawie gotowania, jest mega pewna siebie. Dobra, wskakujemy do kasa, pokażę Wam Kirę. Jest i nasza Kircia, jak już widzieliście, zmieniła oczywiście odrobinę swoją stylówkę, także schodzimy powoli z naszych zafarbowanych <laughs> na wszystkie kolory świata włosów i troszeczkę je zapuszczamy. Zostały nam jedynie lekkie blond pasemka z przodu. Na razie wiecie, no Kira farbuje się tak, żeby to miało jakiś sens. Więc powoli, powoli zapuszczamy włosy. Kto wie, może wrócimy do całkiem długich włosów. Na razie póki co mamy takie lekko zaramiona. No, to jest okropna długość, bo oczywiście włosy będą się wywijały we wszystkie strony, no ale trzeba przez to przejść. To jej pierwszy strój codzienny, drugi strój ma taki. Dalej idziemy w totalne kolory. Oficjalny ma taki. Raczej nie będziemy jej w nim widzieli, no bo to oficjalny, więc nie przypuszczam, żeby tu była jakaś okazja, żeby go założyć. Sportowe mamy dwa stroje. Myślę, że może Kirze kupię matę do jogi. Może będziemy sobie biegali z rana. Kira ogólnie bardzo lubi sport, więc myślę, że to będzie pasowało do niej. Do snu mamy dwie piżamy, jedną taką wygodną, po prostu spodnie długie od piżamy i koszulka na ramionczkach, oczywiście kapcie, kotki. Właśnie zastanawiam się, czy nie chcę naszego kota tu wziąć. Powiem wam szczerze. To był tak naprawdę kot Kiry. Kira go dostała na gwiazdkę, a teraz w sumie, jako że mieszkamy sami, moglibyśmy zabrać stamtąd naszą Mruczysławę w sumie.
Dajcie mi znać, co o tym sądzicie. Druga piżama też totalnie na luzaku, gatki, koszulka, tak żeby było wygodnie. Imprezowe numer 1, wow, jest spódnica, <laughs> to już jest coś. Ale tak, musi być oczywiście wygodnie. Drugie również kolorowo i wygodnie. Do pływania strój kąpielowy, nic specjalnego, ale coś chciałam jej co niecoś na razie zmienić. Gorąca pogoda, zwykła prosta bawełniana sukienka i klapki. A na zimną pogodę również dalej kolorowo, ale myślę, że wygodnie. Wszystko w stylu Kiry. Tak, musi być kolor i wygoda, zdecydowanie. No, Kira robi swoje cudowne kanapki z truskawkami. O, nawet ich nie zjadła, więc super. 10 godzin. My chyba mamy to zaplanowane na godzinę 18, coś takiego. Zjedz sobie może śniadanie, deser, o coś na lekko po prostu. Deser jogurtowy, niech będzie, z owocami. I co? Myślę, że wypadałoby, moi drodzy, żebyśmy znaleźli sobie zaraz po tym pracę. O, arbuzik. No dobrze, w międzyczasie sobie znajdziemy. Świetnie, niech Kira zadzwoni w trakcie gotowania, poprzegląda oferty, no i zatrudnimy się, no niestety na początku na zmywaku po prostu, także kucharką zostaniemy. Proszę, kiedy Sim ma odpowiedni dyplom ukończenia studiów, otrzyma na związanej z nim posadzie wyższe wynagrodzenie, więcej dni urlopu, premię początkową i będzie szybciej awansować. No tak, czyli wakat cukiernik od razu. Rewelacja! Ej, super! No i powiem wam świetnie, ale mamy też kuchmistrzyni. Wakat żywieniowiec. Nie, weźmy po prostu kucharkę. Nagroda to między innymi możliwość wypiekania lepszych ciast. Jej, ale super! Dobrze, to bierzemy kucharkę. Ja! Otrzymaliśmy premię! Nie no, kasa nam się przyda, tak mało pieniędzy mieliśmy. O! Proszę, przygotowanie, no wiecie, to będzie łatwizna dla niej. Kucharka. Następny awans zastępczyni szefa kuchni. No, słuchajcie, musimy się tutaj postarać. Mamy przy okazji spełnione aspiracje. Jaką mamy w ogóle za to nagrodę? Nagroda cecha. Wyższe wykształcenie. Ta simka udowodniła, że doskonale radzi sobie na uniwersytecie. <laughs> Nie wiem, czy śmiać się, czy płakać. Podczas studiów wiele się nauczyła, dzięki czemu będzie szybciej rozwijać umiejętności, korzystając z elektromagnetycznej maszyny archiwizującej dane, oraz dostawać więcej pieniędzy za publikowanie prac naukowych i dzielenie się wiedzą. Doktorat z gotowania? No dobrze. Słuchajcie, ale musimy sobie na pewno wziąć jakąś inną aspirację. I wiecie co, pomyślałam tak. Może z tego względu, że Kira ogólnie jest z Komorebi. Komorebi to niewielka miejscowość. Studiowaliśmy później na uniwersytecie w Britechester. No może teraz weźmiemy sobie chwilowo aspiracje tubylczyni. Chcielibyśmy po prostu poznać miejski styl życia. Myślę, że to będzie całkiem fajna opcja. Zjedz sobie, Kircia. No i cudownie, ile my mamy w ogóle punktów? Spełniona aspiracja, kucharka. Jej, jutro startujemy z pracą. Myślę, że po pracy byśmy sobie... Jesienny spacer. Nie, nie, nie. To może z rodzicami, o, byśmy sobie zrobili. Bo chciałabym jutro zaprosić do nas rodziców na parapetówkę. Znaczy, dla znajomych mamy parapetówkę, a dla rodziców chciałabym uroczystą kolację bardziej zrobić, do której pracujemy do 17, czyli wieczorem możemy rodziców, dziadków i naszą siostrę zaprosić do siebie jak najbardziej. Ona w ogóle się świetnie czuje. Co ty tutaj masz? O, super, daj przyjacielowi klucz do mieszkania. Złóż 3 zamówienia na stoisku z jedzeniem. W ogóle, słuchajcie, pierwsze co chciałabym zrobić jeszcze. Zakupy. Dobra, kupmy sobie los na loterię. Spełnijmy po prostu to. A druga rzecz to przydałoby nam się...
Finuza!
Może jeszcze... Dobra, otwórzmy towarzyskiego króliczka. Dajmy nowy post. Pierwsza praca w życiu, tak! Oj, coś tu się skiepściło. <laughs> Nigdy nie zapomnisz pierwszej pracy w swoim życiu. Właśnie Kira właśnie dostała swoją pierwszą pracę. O, to chyba coś z tłumaczeniem nie tak. I czuje się całkiem dorosła. Zgadnijcie, kto właśnie dołączył do grona pracowników. Jeszcze sobie sami dajmy reakcję. Hard eyes. <laughs> Nowy post. Romans w budce fotograficznej? Energetyczna opowieść. Z kim my byliśmy w tej budce fotograficznej? Z May? To nie wina filtra. Ten rumieniec i pąs na twarzach są prawdziwe. Ciekawe, do czego mogło tam dojść. Trochę cringe'ówka, ale kto do nas pisze? Cześć stara, życzę ci wspaniałego dnia. Ania, hej, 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 hej. Trzymajcie się, a ja na razie cię muszę niestety zignorować. Dobrze, kolejna rzecz, jaką chciałabym zrobić, to zamówić dowóz, dostawa produktów spożywczych. Zamówmy sobie trochę owoców i warzyw, żebyśmy mogli coś sobie tutaj pogotować z tego. Będzie fajnie, zawsze to wiecie, ciekawiej. Ciekawiej i mamy więcej opcji. Czekogoda. Kurde, ile pieniędzy na to idzie. Spożywka jest droga. <laughs> Niestety, groszek, gruszka, grzyby. Może by nam się przydał jakiś ogródek?
Tylko szkoda, że to jest takie upierdliwe. Szkoda, że nie można, o widzicie, w takim czymś malutkim hodować warzyw. To by było spoko. Dobrze, zamówimy sobie dostawę świeżych produktów.
Yakiboo!
Poczekamy na nią, ale myślę, że też przy okazji skoczymy sobie tutaj na ryneczek i zerkniemy sobie, co tam też jest ciekawego do kupienia, bo mamy złóż 3 zamówienia na stoiskach z jedzeniem, więc przekąsimy sobie, pokosztujemy nowych smaków. Wiecie, no Kira uwielbia gotować, uwielbia testować nowe smaki, więc myślę, że w sumie będzie to całkiem fajna i ciekawa aspiracja do ogrania. Jest i nasza dostawa. Dzień dobry, dzień dobry, idziemy. Idziemy, czy to Greta? Jak ty, dziecko, masz na imię?
Yibs.
Greta!
<laughs> Dag dag.
Siemanko, czy w ogóle możemy ją poznać? Byłoby spoko zaprzyjaźnić się z dostawczynią produktów spożywczych. Szkoda, że jesteś nastolatką. Przyjazne powitanie, tak w ogóle. O, myśli o tacie. Porozmawiaj z Finem. Poznajmy się z Gretą i damy jej napiwek. Dostaliśmy trochę hajsu.
Yabinanak Zatorb. Malade!
O, mogliśmy dać uprzejme, no i byłoby.
Sula.
O nie! <laughs> Nie lubi nas, no to się nie zaprzyjaźnimy.
Nishoiba Inarva.
Ten sim wydaje się być bardzo odpowiedzialną osobą, zdolną do załatwiania spraw i chętną do dbania o innych.
Ah, Lanu Anacrab.
Dajmy jej napiwek, ale chyba nie wywołaliśmy w niej pozytywnych odczuć.
Chimere.
Proszę, masz tu największy pieniądz, jaki w życiu widziałam.
<laughs> Dag dag.
Dobrze, rozpakuj torbę z dostawą. I mamy jeszcze trochę czasu, żeby się rozejrzeć po mieście. Okej, jesteśmy, ale nie widzę tu stoisk. Chodź może, słońce, wrzuć sobie tutaj monetę na szczęście, na nowe życie. O, i zdecydowanie weź zerwij plakat. Jej! Ale ty będziesz miała szczęście, dziewczyno, gdybym była bogata. Moneta na szczęście. Świetnie, jest zainspirowana. Idealny moment, żeby coś w sumie pogotować. Aspiracje dostaliśmy. Dobrze, plakat. Nie wiem, który to, ale zaraz sobie ogarniemy. Czy jest tu... Dlaczego tu są ludzie, których znamy? Czy możemy kogoś poznać? Ciebie chyba nie znamy, słońce. Sofia. Sofia Wolkow. Ojej. Uprzejme zapoznanie. Dobrze, Sofia, my cię postarzymy zdecydowanie, bo ty jesteś pewnie... Ja gram na zatrzymanym czasie, więc ona jest wieczną nastolatką.
Dag.
Ale się witamy na odległość, no i świetnie. W ogóle jak tu jest cudownie i jesiennie w San Myshuno, tu jest po prostu przepięknie.
Sula. Nisoda. Ah, Moochie Peachy.
Dobrze, poznajmy się z nią.
Arvini Zongso.
Rozmawiaj o marzeniach.
Blahoyatha.
O, cóż, Kira ledwo spotkała tego sima, ale już uważa go za szczególnie irytującego.
Nisoda. Ah, Moochie Peachy. Konshu Mitzel Paguna.
Okej, no to nie pykło.
Utapau Ah.
To nie będzie przyjaźń.
<laughs> Telpajero Umbra.
Świetnie, ale przynajmniej mamy, opatrzcie, odhaczone. Przedstaw się komuś w 3 różnych dzielnicach miasta.
Miss Stevie Flina.
Dalej nie ma tu żadnego miejsca, gdzie moglibyśmy coś zamówić. No, ale chyba nic straconego. Dobra, słuchajcie, podskoczyliśmy sobie do dzielnicy dalej, żeby coś tutaj, wesołe zapoznanie, żeby coś tutaj po prostu zakupić przy okazji.
Topane. Falana Narfley? Zamoin.
No, Nalani wygląda mega sympatycznie.
Lumina Quar.
<laughs> Mam nadzieję, że przynajmniej tutaj nam się uda z nią zaskoczyć.
Slefanosh Panave. Glamu. Luna Pisella. Sarps.
I?
Smobbin. Nurchel Closene.
O, jak miło!
Bima Wabarani Zenze.
O, czyli mega, mega pozytywne odczucie.
Sayumi. Jasparsi. Rekalulu Sakanuria.
Zamów jedzenie. Może spróbujmy kanapeczkę sobie zamówić. Na pewno chciałabym...
Wesa Boo Moochie Peachy.
Jej! Gratuluję ze zdobycia tej świetnej posady.
Weasel Lava.
Myślę, że poradzisz sobie znakomicie. Oczywiście, że tak, tato.
Soul.
Dziadku!
Venosa Watanabe.
<laughs> Ojoj, ojoj.
Sinaka Duna.
Mega apetycznie wygląda ta kanapka.
Verusa.
O, zamówił to samo co my. No szamaj to. To chyba jakaś, nie wiem, wietnamska kanapka. No szamaj tą kanapkę.
Bethate Belka.
Widzę, że tak ci się dobrze rozmawia z Nalani, że
Pinia Pafim. Goompa. Watanabe.
pochwal ją szczerze.
System Turib.
Tak w ogóle.
Pifatow. Bruges.
Pochwaliliśmy Nalani za przepyszną kanapkę, której nawet jeszcze nie spróbowaliśmy. No i tak, rozpoczynamy nasze kulinarne przygody. Mamy tak, złóż zamówienie na 3 stoiskach z jedzeniem. Nieźle. Proszę, proszę. Dzięki temu, jak zdobędziemy tą aspirację, będziemy mogli korzystać z dużych zniżek, robiąc zakupy na stoiskach handlowych, więc całkiem fajnie. <laughs> Jak się na nas, Boże, dlaczego się tak na nas patrzysz jak creep?
Bibalo.
<laughs> Haru! Haru, Haru, Haru! I to samo zamówiła. Jesteśmy trendsetterem. Przyjazne. Opowiedz historię. Nie, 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 może nie. Entuzjazmuj się posiłkiem.
Yabirek.
I zmysłowy pocałunek. Oh my gosh, nie. <laughs> Nie, nie, nie.
New Forza Zabo.
I weź poplotkuj. Może spróbujmy ocieplić nasze stosunki.
Ah, boy.
Zobaczymy, co z tego będzie. Dwa rudzielce.
Snibara Watanini.
Kiedyś najlepsze przyjaciółki z dzieciństwa, później nieudana para.
Ruby. Ferenzi.
Duży zgrzyt, czy uda się to naprawić? Myślę, że tak. Myślę, że tak.
Torque Bashoshi.
Wiecie, nic tak naprawdę większego między nimi nie było, do niczego tam nie doszło, więc...
Essenoi. Flari. Kanebo.
Jejku, rozpoczyna się wkrótce.
Abu.
Dobra, nieważne, wracamy do domu.
Luchi
Haru, chodź, idziemy.
Zafit.
Słuchajcie, doszłam do wniosku, że skoro i tak Haru tu z nami była, no to niech już tu przyjdzie. Ja już tu wymienię nam beczkę na nową. Przymocuj kranik, moja droga.
Noba.
Ja wiem, że do tego soku... No, uda się, uda się. No cudownie!
Ha
Nie. <laughs> Dobrze, spróbuj jeszcze raz, słońce. W międzyczasie ja bym sobie tutaj wyciągnęła coś pysznego, co zrobiliśmy, czyli nasze piękne truskawkowe kanapki. No, są po prostu cudne. Ty nie kop piłki, dziecko. Weź, ugotuj może coś jeszcze. Dobra, pogotujmy. Mamy tyle różnych składników, że myślę bez problemu coś tutaj pysznego ugotujemy. Galbi chyba zróbmy, tak? To jest coś... Galbi. Żeberka to były? Koreańskie? Nie jestem pewna. Nie jestem pewna. Słońce, no już miałam ją wołać. No tak, parapetówka się rozpoczyna. Jej, ściągnęłam sobie w ogóle tego moda, podpatrzyłam go u takiej sobie Alice. Bardzo mi się spodobał, więc postanowiłam go ściągnąć też dla siebie. Główny cel: wykonuj interakcję z gośćmi przez 3 godziny. No i super. Może zaproś do wspólnego gotowania? I tak, trzeba ich poobejmować, oczywiście. <laughs> Przywitać. No, już nie ma do czego, nie? Przyjazne, obejmij.
Tanoba.
No tak, będziecie się w ten sposób obejmować. No świetnie, wystawiam jedzonko, także częstujcie się. Jest i May, jest i May. No oczywiście, ja też chcę ją objąć, ale w inny sposób. <laughs> Obejmij z romantycznych, tak. Nie wiem, czym to się różni, ale tak, tak jest.
Yanagi.
W sumie brakuje mi tu jeszcze tylko muzyczki. No miejsc na pewno dla wszystkich nie wystarczy. Napełnij kubki sokiem. To na pewno. Matko, niemożliwe, Haru nie jest wkurzona. Gdzie tu jest ta opcja romansowa? Ona jest tu. A cóż to tak ładnie pachnie? Oczywiście, że cię zaproszę. Zaproś na posiłek. Nie no, będziemy mili, nie? Zresztą z tego, co kojarzę, to Raj też jest chyba kucharzem, prawda? Czy to początek pięknej przyjaźni? Może tak być.
Dobra, już zostaw tych ludzi. I tym sposobem mamy już złoto.
Dag dag.
Kto tu? Mari obcina May. Chyba nie chcesz, żeby ci... Nie, no chciałam cię zaprosić. Weźcie, weźcie się, zostawcie. Tak, jak zwykle chaos. Jest mnóstwo ludzi.
Yibs. Kanaya Yibs.
O. Haru oburzona? Nie, zadowolona.
Parspeldono.
Ej, to wyglądało, jakby była szczerze zadowolona z tego. Czy ona gotuje w powietrzu?
Quafika.
Chyba tak. No dobra, Racz sobie poszedł. Chciałam go poznać, ale wyszłam na buca.
Boy.
Dobra, to zróbmy sobie foteczki. Zróbmy sobie zdjęcie z Haru, jako że nasz związek wchodzi na pozytywne <laughs> tory. Zrób zdjęcie z Marii. Ogólnie może zrób sobie sama fotkę też. No, zrób sobie fotkę z ręki.
Hakyoin Limla?
Dobra, mała przerwa na siku, ale nikt się w ogóle nie częstuje. Zawołaj na posiłek. O, jeszcze brakuje nam objęcia kogoś.
Schwali Glarfweeznox.
Z kim my się nie objęliśmy? Mało z kim w ogóle się objęliśmy, tak szczerze mówiąc. O nie, co się w ogóle stało?
Nibnub.
Dlaczego ona płacze?
Shrau.
O, czy ona ma klucz do mieszkania?
Arpanoy.
Świetnie.
Bishi.
Bo chciałabym, wiecie, z nią porozmawiać na temat wprowadzenia się do nas. Dobra, napełniamy kubeczki. Zaraz będzie trzeba wszystkich poczęstować, ale chciałam jeszcze zrobić fotkę z Haru. O, idealnie, zjedz, coś nam wpadło.
The
<laughs> O, no świetne są. Cieszę się, że wiecie, jakoś to tak w miarę wychodzi. Dobra, zróbmy sobie trochę głupkowatych selfie. No nie, May nam się wcina! May, słońce, czy jesteś zazdrosna? <laughs> Mistrzowie drugiego planu. O, słodziaki. Dobrze, no to słuchajcie, szamcie coś, nie? Kira się napracowała, bierzcie te cudne truskawkowe kanapki i je jedzcie, proszę. O, a się skotłowali. No nie mogę. Wypij coś. No szkoda, że nie mogę zawołać na picie. No i to niestety nie... A, stójkę robią! Krejzole, no. O, no oczywiście wiedziałam, że to się źle skończy. Zgon na parapetówce. <laughs> O, Kira jak ich wyśmiała.
Yakalau Doomba.
Ej, przemiło jest, powiem wam. Przemiło, chociaż strasznie długa ta parapetówka. Myślę, że na pewno zakończymy ją troszeczkę wcześniej. Ale jeszcze chciałabym z May porozmawiać. Pręż muskuły, no oczywiście.
Rikoshima? Tinkwell.
Romantyczne. Opowiedz flirciarski dowcip.
Zamonasera.
Zaraz będzie niezręcznie, prawda? Co wy oglądacie? Jakieś retro filmy?
Yabasane.
Chyba, czyżby jest pod wrażeniem. Jest pod wrażeniem. A nasza Kira jest mega, mega pewna siebie.
Batana Tanini. Wasabis Yoboya.
Słuchajcie, ja myślę, że będę kończyła tą parapetówkę, ale to nie oznacza, że ten wieczór się zakończy. Dobrze, no to ustawiamy koniec tak wcześnie, bo Kira jutro idzie pierwszy raz do pracy. Także zakończymy sobie to wydarzenie. Dzięki za zaproszenie. Goście zostawili trochę prezentów do twojego nowego domu. Znajdziesz się w wyposażeniu rodziny. Świetnie, ale poproś o wspólne spędzenie czasu. Tak, pożegnamy się zaraz ze wszystkimi. Najpierw chciałabym z May porozmawiać, bo ona jest, patrzcie, no idealnie. <laughs>
Susu.
Przyjazne. O nie, ona jest... Robi się chora. Poproś o wspólne spędzenie czasu. Idealnie to chciałabym po prostu ją zaprosić na noc.
Oh, so dork.
Romantyczne.
Oh.
Słuchajcie, spróbuję.
Glarfweezluk.
Ja wiem, że ona umiera <laughs> i zaraz mi tu padnie, ale
Meb.
chciałabym ją pocałować. Wszyscy już wyszli. May jak zwykle, wiecie, została trochę dłużej. I niech się to dokona może, co?
Hippoa.
Z naszymi słodziakami. O, no, poszło dobrze. I w związku z tym, słuchajcie, chciałabym od razu, czy ja mogę ją poprosić o to, żebyśmy...
Arvini. Kusha Kumiao. Larga Zakuni. Sensu Gorge.
Nie mogę poprosić o to, żeby została ze mną.
Befete Belka. Benu. Abimi Shrosi Beloy.
Ale myślę, że tak, zdecydowanie tak.
Shabini.
Zdecydowanie zaproszę ją, żeby z nami zamieszkała jako współlokatorka.
Woonfik.
Na razie, wiecie, nie chcę kierować May, ale myślę, że fajnie by było, gdyby ktoś inny się tutaj kręcił. No tak, dostała pocałunek w podziękowaniu za to, że zawsze z nami jest i nas wspiera. No i co? Słuchajcie, myślę, że ten odcinek jest już wystarczająco długi. Wszyscy sobie poszli. W kolejnym odcinku pójdziemy do pracy i wyprawimy małą imprezkę dla naszej rodziny. Myślę, że też poprosimy May, żeby się do nas wprowadziła jako współlokatorka, także będę musiała urządzić jej pokój. No i co? Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, no tak, żebym wiedziała, że jest pozytywny odbiór. I zasubskrybujcie, jeśli jeszcze tego nie robicie, żeby być na bieżąco z tą oraz moimi innymi seriami. A ja już się z Wami żegnam. Pa!